Roztocza, bakterie, wirusy, pleśń, złuszczony naskórek, sierść pupila, kurz, a nawet pył i smog. Większość z nas ma w domu filtr, który zbiera to wszystko niczym magnes i nie puszcza. To dywan. Cały czas spada na niego kurz i pył. Zbiera wirusy i bakterie. Łowi piasek, sierść i każdy inny rodzaj brudu. Plamy z łatwością da się zetrzeć. A bakterie, zarazki, roztocza, one nadal mieszkają w głębokich warstwach naszych pięknych dywanów i zagrażają zdrowiu naszemu i naszych bliskich. Można dywan trzepać, jak to drzewiej bywało. Można myć go specjalnymi odkurzaczami. Z różnym efektem. Można go też oddać do automatycznej pralni. Tam zostanie mechanicznie wytrzepany, a potem dogłębnie uprany. Nie tylko zyska świeżość i dłużej będzie wyglądał pięknie, ale przede wszystkim będzie czysty i higieniczny. Warto o niego dbać. Dla pięknego wyglądu i dla własnego zdrowia.